Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 28 dzień sierpnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Łukasza, 14 rozdział, wersety 1 oraz od 7 do 14. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem powiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: Jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca, a wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przybędzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej, i spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, kto go zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Moi drodzy, niewątpliwie rzuca nam się w uszy i na oczy dwie takie rzeczywistości z dzisiejszej Ewangelii. Pierwsza z nich to pokora. Jezus, widząc pychę faryzeuszów, jak zajmowali sobie pierwsze miejsca, bo chcieli pokazać, czy uważali się za najważniejszych, powiedział im wprost: zajmij ostatnie miejsce, aby przypadkiem nie zdarzyło się tak, że ktoś znamienitszy od ciebie przyjdzie i ze wstydem musiałbyś opuścić miejsce, które zająłeś i przesiąść się na miejsce ostatnie.
Nierzadko jest w naszym życiu tak, że po prostu gdzieś ta pycha przez nas przemawia. Porównujemy się, oceniamy innych, oceniamy siebie w porównaniu z innymi i to wszystko powoduje, że nie do końca jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy. A przecież tak wiele otrzymaliśmy od Boga, tak wiele darów od Niego mamy. Powinniśmy z radością i pokorą to wszystko przyjmować, cieszyć się tym, kim jesteśmy, co posiadamy. Nie porównujmy się, ale bądźmy wdzięczni Panu Bogu za to, jacy jesteśmy i za to, co mamy. Druga rzeczywistość to rzeczywistość miłości bezinteresownej. Łatwo jest również nam, podobnie jak faryzeuszowi z dzisiejszej Ewangelii, zapraszać tych, których kochamy, których lubimy, czy tych, którzy mogą nam się odwdzięczyć za dobro, które im uczynimy. A przecież jest wokół nas tylu, którzy nie mogą nam się odwdzięczyć, a którzy miłości i konkretnego dobra potrzebują. Jezus zaprasza nas w dzisiejszej Ewangelii właśnie do tego, abyśmy byli otwarci na tych ludzi, abyśmy mieli serca i oczy otwarte na ich potrzeby i abyśmy nie omijali ich, ale abyśmy z miłością okazywali im dobro, bo to będzie właśnie bardzo konkretnie docenione, kiedy zmartwychwstaniemy w czasach ostatecznych. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.